Nie zrobię takiego tradycyjnego prawniczego wykładu, gdzie będę mówił artykuł 1, ustęp 1. Ja nie chcę Państwu mówić jakby detalicznie, tak metaforycznie rzecz ujmując, ja nie chcę Państwu tłumaczyć, dlaczego samolot lata, tylko jak go można wykorzystać. Proszę Państwa, no, fundacja jest jak ZUS albo jak Narodowy Bank Polski, to znaczy jest zwolniona z podatku dochodowego podmiotowo. Znaczy ona nie płaci podatku dochodowego. Fundacja rodzinna służy gromadzeniu mienia na przyszłość dla beneficjentów. I właśnie dlatego jest to zwolnienie podmiotowe, żeby nie płaciła fundacja rodzinna podatku dochodowego, jeśli nie wypłaca środków na rzecz beneficjentów. W tym zakresie, w jakim fundacja prowadzi tę tak zwaną preferowaną, nazywamy ją, działalność gospodarczą opisaną w artykule 5 ustawy o Fundacji Rodzinnej, to taka aktywność jest zwolniona z podatku dochodowego. Zwolniony z CIT jest również najem, dzierżawa i wszystkie umowy o podobnym charakterze. Fundacja, uczestnicząc w spółkach, na przykład będąc udziałowcem spółki z o.o. albo będąc jednym ze wspólników spółki komandytowej czy jawnej, bo też może być, nie płaci podatku z tytułu uczestniczenia w tych spółkach. Dobra wiadomość, to znaczy świadczenia przekazywane na rzecz osób bliskich w stosunku do fundatora z tej tak zwanej, na pewno Państwo to znają, zerowej grupy podatkowej w rozumieniu podatku od spadków i darowizn, w ogóle nie są opodatkowane PIT-em. Tworzymy pewną platformę porozumiewania się na gruncie rodziny. I uwaga, nie tylko w czasie, kiedy fundator, ten nestor, ten, który zbudował biznes, żyje, ale również na przykład problemy rodziny, jej wzajemne animozje, problemy związane z ludzką osobą, czyli choroby, śmierć i tak dalej, w mniejszym stopniu zakłócają rozwój przedsiębiorstwa. Fundacja rodzinna uspokaja też sytuację na wypadek niepożądanego zdarzenia. Fundację rodzinną, i do tego bardzo namawiam, trzeba mieć, mówi się, załóż fundację, miej ją dla rodziny, ale nie wkładaj tam od razu wszystkiego. Naucz się jej. Fundacja tak działa trochę podobnie jak spółka. Główną figurą fundacji jest fundator, to znaczy on wnosi majątek do fundacji, on ustala statut. Fundację można powołać też na wypadek śmierci w testamencie, ale to jest, myślę, niedobry pomysł, więc w ogóle o tym nie mówmy. Fundację po prostu trzeba mieć za życia już teraz, bo ona się naprawdę przyda. Fundator może, w naszym przypadku, już to wspomniałem, w naszej fundacji może zasiadać w zarządzie i może być beneficjentem.